Na pewno nieraz korzystając ze smartfona mieliście taką sytuację, że przypadkiem wyczyściliście całą belkę powiadomień lub usunęliście o to jedno powiadomienie za dużo, tym samym przeoczając ważną informację, jak na przykład treść wiadomości z czatu, którego nie chcieliście otwierać. Spokojnie, mam na to rozwiązanie. Android oferuje funkcję Historia powiadomień. Po jej włączeniu każde usunięte powiadomienie będzie przechowywane jeszcze przez dwadzieścia cztery godziny i wyświetlane w specjalnym aplecie, do którego macie dostęp wprost z belki powiadomień. Wszystko pokazywane jest z podziałem na aplikacje, pozwalając Wam nawet na wyświetlanie wiadomości, które już ktoś cofnął lub usunął. No to co, chcecie poznać inne niezwykle przydatne triki i ukryte funkcje Androida? No to oglądajcie ten odcinek na kanale Technostrefa. Zapraszam serdecznie. Wszystkie sztuczki pokażę Wam dzisiaj na tym smartfonie, czyli na Motorola Edge trzydzieści neo, a firma Motorola jest partnerem tego filmu. I mówię Wam o tym nie bez powodu, bo model Edge trzydzieści neo jest naprawdę kompaktowym smartfonem, jakich na rynku jest bardzo mało. Większość urządzeń wyposażona jest w bardzo duże ekrany i dla posiadaczy tego typu telefonów niezwykle przydatny może okazać się trik, o którym teraz opowiem. Chodzi mianowicie o tryb jednoręczny, czyli funkcję, która pomniejsza interfejs smartfona o połowę, dzięki czemu dostęp do wszystkich opcji na telefonie jest w zasięgu waszego kciuka, no i telefon możecie wygodnie obsługiwać zaledwie jedną dłonią. Swoją drogą mam nadzieję, że wiecie, iż belkę powiadomień można rozwinąć przeciągając palcem na dowolnej części ekranu, a nie tylko od góry. Mieliście kiedyś tak, że wieczorem oglądaliście coś na telefonie na minimalnej jasności, ale ekran i tak był dla was za jasny. Znam ten ból, ale mam również receptę. Wystarczy, że wejdziecie w ułatwienia dostępu, a później wybierzecie opcję dodatkowe przyciemnienie. Możecie regulować intensywność tego efektu i możecie także włączyć tę funkcję na stałe lub skonfigurować odpowiedni skrót, który będzie uruchamiać tę funkcję tylko w razie potrzeby. Mega przydatne dla wszystkich nocnych marków. Dajcie zresztą znać, czy właśnie często z tym problemem się borykaliście, że telefon was oślepiał. Jakiś czas temu na naszym kanale sprawdzaliśmy, czy Instagram nas podsłuchuje. Jeżeli jesteście ciekawi wyników tego eksperymentu, to obejrzyjcie tamten film. Niemniej, jeżeli chcecie być informowani za każdym razem, kiedy wasz telefon ma uruchomiony na przykład mikrofon, to w ustawieniach powinniście zajrzeć do zakładki Prywatność. Po włączeniu odpowiednich opcji zielona kropka będzie pojawiać się w rogu ekranu i informować Was za każdym razem, kiedy jakakolwiek aplikacja w telefonie będzie używać mikrofonu lub aparatu. W niektórych aplikacjach, jak na przykład w Messengerze, kropka pojawia się przy włączeniu aparatu, ale po jakimś czasie znika. Ciekawe, czy tak Programiści z Meta to zaprogramowali, ale jeżeli naprawdę chcecie dbać o prywatność, to przydatna może być dla Was kolejna sztuczka. Mowa o funkcji panel prywatności, w którym znajdziecie historię dostępu z ostatnich dwudziestu czterech godzin przez wszystkie aplikacje, zarówno do aparatu, mikrofonu, jak i do waszej lokalizacji. Dzięki temu możecie sprawdzić, które aplikacje, kiedy i na jak długo wykorzystywały dane właśnie o waszej lokalizacji. Niektóre smartfony mają do zaoferowania różne unikalne funkcjonalności, tylko dla danej marki telefonów i nie inaczej jest w przypadku tego modelu. Z poziomu aplikacji Moto możecie zapoznać się z gestami Moto, które są niezwykle przydatne, jak choćby ten gest siekania, który uruchamia latarkę, albo obrót nadgarstka, który włączy aparat. Proste i skuteczne. Jednak do dyspozycji macie całą masę różnych ruchów i skrótów, które dają wiele możliwości albo po prostu przyspieszają pewne aktywności, jak choćby funkcja niestandardowy skrót. Po jej włączeniu będziecie mogli uruchomić dowolną aplikację poprzez podwójne stuknięcie w plecki telefonu. Pam pam i włącza się dyktafon. Nie bez powodu wspomniałem aplikację Moto, ponieważ w niej zaszyto także inną funkcję Androida, a mianowicie Material You. Umożliwia ona na dopasowanie kolorów interfejsu do zadanej tapety. Telefon zaproponuje Wam kilka palet barw do wyboru. Fajne jest to, że z jednego miejsca macie dostęp do wszystkich ustawień stylistycznych i możliwości personalizacji swojego smartfona właśnie pod względem wyglądu interfejsu. Niejednokrotnie, kiedy chciałem wykonać zrzut ekranu dłuższej treści wymagającej przewijania, no po prostu robiłem kilka screenshotów z rzędu, dopóki nie dowiedziałem się, że jest znacznie prostszy i szybszy sposób. Chodzi mianowicie o przewijane zrzuty ekranu. Już tłumaczę, o co chodzi. Są one przydatne właśnie wtedy, kiedy chcecie zapisać dłuższą konwersację, bardziej obszerny artykuł czy raport z jakiejś aplikacji. Wszystko to, co normalnie byście przewijali, możecie zescreenować do bardziej podłużnego niż zwykle zrzutu ekranu. No i wysłać w jednym kawałku. A na koniec gratka dla osób, którzy korzystają z inteligentnych urządzeń i systemu Smart Home zintegrowanego z Google. Z poziomu belki powiadomień, jak i ekranu blokady macie dostęp do skrótu do sterowania urządzeniami inteligentnymi. Można tam ustawić dowolne skróty z otoczenia Google Home. Możecie to potraktować jako skrót tylko do wybranych lub najczęściej używanych urządzeń. Nie muszą tam się znajdować wszystkie wasze smart gadżety. Jest to po prostu szybsze niż wchodzenie w aplikację Google Home i wyszukiwanie tych urządzeń, tylko robicie to po prostu albo z poziomu belki powiadomień, albo też z poziomu ekranu blokady.
No i to wszystkie smartfonowe triki, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Dajcie koniecznie znać w komentarzu pod tym filmem, czy znaliście je, czy ich nie znaliście, czy Wam się przydadzą, czy będziecie z nich korzystać. Czekam na Wasze komentarze, a także jeżeli Wy macie jakieś triki na Androida, o których nie wspomniałem, to koniecznie zostawcie je poniżej. Chętnie pokażę je w kolejnym odcinku. A tymczasem, jeżeli ten film uważacie za przydatny i Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i udostępniajcie go wśród swoich znajomych, a także sprawdźcie link do tego smartfona, czyli Motorola Edge trzydzieści Neo, który znajduje się w komentarzu pod tym filmem, jak i w opisie tego filmu, a także cały film na temat Motorola Edge trzydzieści Neo, który nagrałem, bo jeżeli ten smartfon Was zainteresował, a uwierzcie, że jest ciekawy, to tam znajdziecie wszystkie szczegóły o tym telefonie. To tyle z tego miejsca. Mówił do Was Szakal, subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów i wpadajcie także na naszą stronę technostrefa kropka com. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa!